Julia Wieniawa dlugo odmawiala Grazynie Wolszczak pracy sztuce Gra. Posadzala ja o niecne zamiary. Julia Wieniawa ma dopiero dwadzieścia cztery lata, a jej kariera z roku na rok nabiera coraz większego tempa. Gwiazda może liczyć nie tylko na propozycje zawodowe, ale także oferty od reklamodawców. Dzięki czemu nie tylko znaczaco się wzbogacila, ale także może realizować kolejne projekty. Obecnie dzieli swój czas pomiędzy muzykę a aktorstwo i wychodzi jej to całkiem dobrze. O jej udział w filmach, serialach czy sztukach zabiega wielu reżyserów i producentów. Okazuje się, że wśród nich była także Grażyna Wolszczak, która kieruje teatrem Garnizon Sztuki. Choć udało jej się dopiąć swego i zatrudnić Julię Wieniawę, to początki ich współpracy wcale nie były łatwe. Jak ujawniła Wolszczak w rozmowie z Jastrząb Post, Wieniawa nawet nie chciała wziąć do ręki scenariusza do sztuki Gra, w której Wolszczak bardzo chciała ją obsadzić. Powód? Julia myślała, że oferta została jej zlozona tylko po to, by wykorzystać jej znane nazwisko. Julia długo nie czytała scenariusza, ja mówiłam, żeby to zrobiła. Ona myślała, że chcemy po prostu wykorzystać jej popularność i dopiero jak przeczytała scenariusz, to powiedziała wow, wyznała Grażyna Wolszczak. Aktorka dodała, że negocjacje wynagrodzenia przebiegły dość spokojnie i nie było żadnego problemu z dogadaniem się co do stawki. Wolszczak wyjawiła również, że zarówno ona, jak i jej wspólniczka, od początku były jednogłośne, że to właśnie Julia Wieniawa powinna zagrać główna postać w spektaklu Gra. Kropka. Przecinek jednym głosem powiedzieliśmy, Wieniawa. Ona tak pasuje do tej roli, jest idealna, powiedziała portalowi Jastrząb Post. U boku Wieniawy zagra Adam Woronowicz, który również był wielkim zwolennikiem zatrudnienia Julii Wieniawy do tej roli. Wolszczak zapowiada, że widzom z pewnością nie zabraknie emocji. Premiera ma się odbyć już dziewiątego lutego.